Witajcie, drodzy widzowie. Nazywam się Halina Zielińska i mam sześćdziesiąt pięć lat. Nigdy nie wyobrażałam sobie, że będę tutaj, opowiadając wam tę historię. Ale życie bywa nieprzewidywalne, prawda? Myślisz, że znasz swoją drogę, a nagle wszystko się zmienia. Zanim jednak zagłębimy się w tę szokującą opowieść o zdradzie i jej konsekwencjach, chciałabym poprosić, abyście subskrybowali kanał i zostawili łapkę w górę. Wasze zaangażowanie jest kluczowe, abyśmy mogli nadal dostarczać wam te fascynujące historie. A teraz przygotujcie się na emocjonującą podróż, która wstrząśnie waszym postrzeganiem miłości, lojalności i sekretów, które skrywamy. To był zwykły jesienny poranek w Warszawie. Złote liście tańczyły w chłodnym powietrzu, gdy otwierałam skrzynkę pocztową. Wśród rachunków i ulotek elegancka koperta przyciągnęła moją uwagę. Moje serce przyspieszyło, gdy rozpoznałam charakter pisma na adresie. To było od Bartosza, najlepszego przyjaciela mojego męża Kazimierza. Drżącymi rękami otworzyłam kopertę. To było zaproszenie na przyjęcie z okazji czterdziestej rocznicy ślubu, które Kazimierz organizował jako niespodziankę dla mnie. Ale to nie zaproszenie sprawiło, że wstrzymałam oddech. To była mała odręczna notatka na odwrocie. Halina, musimy porozmawiać przed przyjęciem. To o nas. Kropka. W tym momencie wspomnienia zalały mój umysł. Delikatny dotyk Bartosza na moim ramieniu podczas kolacji kilka tygodni temu. Długie spojrzenie, które wymieniliśmy nad kieliszkami wina. Skradziony pocałunek w ciemnym korytarzu, gdy wszyscy już poszli. Potrząsnęłam głową, próbując odegnać te wspomnienia. Jak ja, szanowana emerytowana nauczycielka, oddana żona od czterech dekad, mogłam pozwolić, by to się stało? Weszłam do domu, zaproszenie ciążyło w moich dłoniach, jakby było zrobione z ołowiu. Kazimierz był w kuchni, przygotowując śniadanie, tak jak robił to każdego ranka od czterdziestu lat. Dzień dobry, kochanie, uśmiechnął się, jego niebieskie oczy błyszczały z tym samym uczuciem co zawsze. Dobrze spałaś? Wymusiłam uśmiech, poczucie winy drążyło mój żołądek. Tak, dziękuję, skłamałam, chowając zaproszenie za plecami. Obserwując, jak mój mąż porusza się po kuchni, nucąc cicho, zostałam zalana wspomnieniami naszego wspólnego życia. Nasz miesiąc miodowy w Krakowie, narodziny naszych dzieci, sylwestrowe noce spędzone z przyjaciółmi. Przyjaciółmi. Takimi jak Bartosz. Dźwięk gwiżdżącego czajnika wyrwał mnie z zamyślenia. Kazimierz odwrócił się do mnie z filiżanką herbaty w dłoniach. Wszystko w porządku, Halina. Wyglądasz na zaniepokojoną. Przełknęłam ślinę, wymuszając kolejny uśmiech.
Wszystko dobrze, po prostu myślę o tym, jak wiele zmieniło się w ciągu ostatnich lat. Skinął głową ze zrozumieniem. To prawda. Ale niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają, prawda? Jak to, jak bardzo cię kocham. Jego słowa były jak sztylety w moim sercu. Jak mogłam zdradzić tego wspaniałego mężczyznę? I dlaczego, nawet teraz, część mnie tęskniła za zobaczeniem Bartosza ponownie? Telefon zadzwonił, przerywając moje pełne sprzeczności myśli. Kazimierz odebrał, jego wyraz twarzy zmienił się w niepokój. To Bartosz, powiedział, zakrywając słuchawkę. Wygląda na pilne. Poczułam, jak krew zamarza mi w żyłach. Czego Bartosz chciał? Czy on... Oczywiście, przyjacielu, Kazimierz mówił do telefonu. Przyjdź na kolację dzisiaj. Halina będzie zachwycona, że cię zobaczy, prawda, kochanie? Wszystkie moje instynkty krzyczały, żeby powiedzieć nie, wymyślić wymówkę, cokolwiek. Ale słowa, które wyszły z moich ust, zaskoczyły mnie. Oczywiście, będzie wspaniale znów zobaczyć Bartosza. Kiedy Kazimierz kończył rozmowę, zastanawiałam się, w jakie kłopoty się wpakowałam. I co ważniejsze, jak się z nich wydostanę? Godziny wlokły się do wieczora, każda minuta wydawała się wiecznością. Kiedy wreszcie zabrzmiał dzwonek, moje serce niemal wyskoczyło z piersi. Kazimierz poszedł otworzyć, a ja znalazłam się sparaliżowana w kuchni, trzymając się blatu, jakby był moją jedyną kotwicą w rzeczywistości. Witaj, stary przyjacielu. Wesoły głos Kazimierza odbił się echem w korytarzu, a za nim nastąpiła głęboka i znajoma odpowiedź Bartosza. Zamknęłam oczy, biorąc głęboki oddech, próbując się uspokoić. Halina, chodź przywitać Bartosza, zawołał Kazimierz. Niepewnym krokiem weszłam do salonu. Tam był on, Bartosz Adamczyk, wysoki i dystyngowany w swoim szarym garniturze, jego brązowe oczy spotkały moje z intensywnością, która sprawiła, że mój żołądek się przewrócił. Dobry wieczór, Halina, powiedział łagodnie, pochylając się, by pocałować mnie w policzek. Dotyk jego ust na mojej skórze wywołał dreszcze w całym moim ciele. Dobry wieczór, Bartosz, zdołałam wymamrotać, unikając jego spojrzenia. Kolacja przebiegła w mgle powierzchownych rozmów i wymuszonych śmiechów. Kazimierz, nieświadomy namacalnego napięcia między swoim najlepszym przyjacielem a żoną, entuzjastycznie opowiadał o planach na emeryturę. Pamiętasz tę kawiarnię, gdzie się poznaliśmy, Halina? Bartosz zapytał nagle, jego oczy utkwione we mnie. Te blisko parku. Przełknęłam ślinę, żywo przypominając sobie tamten dzień, zaledwie dwa miesiące temu. To było słoneczne letnie popołudnie. Poszłam do kawiarni, aby uciec od upału i monotonii domu. Siedząc samotnie, smakując mrożoną kawę, nie spodziewałam się spotkać nikogo znajomego.
Halina. Co za miła niespodzianka. Spojrzałam w górę i zobaczyłam Bartosza, uśmiechającego się ciepło. Zaprosiłam go, by się do mnie przyłączył, myśląc, że to będzie krótka i przyjazna rozmowa. Ale godziny minęły jak z bicza strzelił. Rozmawialiśmy o książkach, podróżach, dawno zapomnianych marzeniach. Bartosz sprawił, że śmiałam się w sposób, w jaki nie śmiałam się od lat. Kiedy nasze dłonie przypadkowo zetknęły się na stole, poczułam prąd elektryczny przebiegający przez moje ciało. Halina, powiedział cicho, jego oczy intensywne. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, czy jest coś więcej w życiu niż to? To pytanie otworzyło drzwi w moim sercu, o których istnieniu nawet nie wiedziałam. Tak, pamiętam, odpowiedziałam, wracając do teraźniejszości. To było nieoczekiwane spotkanie. Kazimierz uśmiechnął się, nieświadomy podtekstu. To dobrze, że się spotkaliście. Halina ostatnio jest taka znudzona. Bartosz pochylił się lekko w moim kierunku. Może moglibyśmy się jutro przejść po parku, Halina? Żeby powspominać stare czasy? Moje serce przyspieszyło. Wiedziałam, że powinnam odmówić, ale słowa, które wyszły z moich ust, brzmiały, oczywiście, czemu nie? Reszta wieczoru minęła jak we mgle. Kiedy Bartosz w końcu się pożegnał, poczułam zarówno ulgę, jak i dziwne uczucie straty. Następnego ranka spotkałam Bartosza w parku. Powietrze było świeże, pełne możliwości i niebezpieczeństwa. Halina, zaczął, jego głos niski i intensywny. Nie mogę przestać o tobie myśleć. Bartosz, nie możemy. Zaczęłam, ale on się zbliżył, jego zapach mnie otaczał. Powiedz mi, że nie czujesz tego samego, wyzwał. W tym momencie cały mój opór runął. Pocałowaliśmy się namiętnie, ukryci za dużym drzewem. Wiedziałam, że to złe, ale nigdy nie czułam się tak żywa. W kolejnych tygodniach żyliśmy w zakazanym tańcu sekretnych spotkań i późnych telefonów. Każda skradziona chwila była elektryzująca, ale poczucie winy pożerało mnie od środka. Pewnego wieczoru, po szczególnie intensywnym spotkaniu, zdecydowałam, że muszę to zakończyć. Bartosz, powiedziałam, mój głos drżał. Nie możemy tego kontynuować. To złe. Kazimierz, on na to nie zasługuje. Bartosz spojrzał na mnie, jego oczy pełne smutku i zrozumienia. Wiem. Ale Halino, to co mamy, jest wyjątkowe. Nie możesz temu zaprzeczyć. Nie mogę, przyznałam. Ale muszę być wierna mojemu małżeństwu. To, to musi być ostatni raz. Powoli skinął głową, przyciągając mnie do ostatniego uścisku. Pożegnaliśmy się ze łzami w oczach, obiecując, że to będzie koniec. Nie wiedziałam, że los ma inne plany.
Kolejne tygodnie były wirem sprzecznych emocji. Za każdym razem, gdy dzwonił telefon, moje serce podskakiwało, myśląc, że to może być Bartosz. Za każdym razem, gdy Kazimierz mnie przytulał, poczucie winy pożerało mnie od środka. Byłam rozdarta między znajomym komfortem mojego małżeństwa a płomienną pasją, którą rozbudził we mnie Bartosz. Pewnego wieczoru, gdy przygotowywałam kolację, Kazimierz wszedł do kuchni z tajemniczym uśmiechem. Mam dla ciebie niespodziankę, kochanie, oznajmił, jego oczy błyszczały z podniecenia. Zmusiłam się do uśmiechu, próbując ukryć swój dyskomfort. Co to takiego? Zarezerwowałem dla nas weekend w spa. Tylko my dwoje, jak za starych dobrych czasów, powiedział, całując mnie w policzek. Gest, który powinien mnie ucieszyć, tylko zwiększył moje poczucie winy. To wspaniale, kochanie, zdołałam powiedzieć, czując się najgorszą osobą na świecie. Następnego dnia, gdy pakowałam się na naszą podróż, mój telefon zawibrował. To była wiadomość od Bartosza. Muszę cię zobaczyć. To pilne. Proszę. Moje serce przyspieszyło. Wiedziałam, że powinnam to zignorować, ale moje palce zdawały się mieć własne życie, gdy pisały odpowiedź. Dobrze. Gdzie? Spotkaliśmy się w małym hotelu na obrzeżach miasta. Kiedy weszłam do pokoju, Bartosz stał przy oknie, jego twarz była maską burzliwych emocji. Halina, powiedział, jego głos ochrypły. Próbowałem. Przysięgam, że próbowałem trzymać się z dala, ale nie mogę. Jesteś w każdej mojej myśli. Bartosz, uzgodniliśmy e. Zaczęłam, ale on podszedł bliżej, biorąc moje dłonie w swoje. Wiem, co uzgodniliśmy. Ale powiedz mi szczerze, że nie czujesz tego samego. Kropka. Spojrzałam w jego oczy i wszystkie moje obrony runęły. Czuję, wyszeptałam. Boże, pomóż mi, ale czuję. To, co nastąpiło później, było eksplozją powstrzymywanej pasji. Nasze usta spotkały się z pilnością, ręce badały, ciała stapiały się. Było tak, jakby świat wokół nas zniknął, pozostawiając tylko nas dwoje. Godziny później, leżąc w ramionach Bartosza, rzeczywistość zaczęła się znowu wkradać. Co ja zrobiłam? Jak mogłabym stanąć twarzą w twarz z Kazimierzem po tym? Co teraz zrobimy? Zapytałam, mój głos drżał. Bartosz westchnął, głaszcząc moje włosy. Nie wiem, Halina. Wiem tylko, że nie mogę już żyć bez ciebie. Kropka. Zamknęłam oczy, czując, jak formują się łzy. Kocham Kazimierza, powiedziałam cicho. On jest dobrym człowiekiem. Nie zasługuje na to. A co z nami? Zapytał Bartosz. Czy nie zasługujemy na szansę na szczęście? Nie miałam odpowiedzi na to pytanie. Siedzieliśmy w ciszy przez długi czas, ciężar naszych czynów wisiał nad nami.
W końcu wstałam, zaczynając się ubierać. Muszę iść, powiedziałam. Kazimierz i ja mamy zaplanowaną podróż. Bartosz skinął głową, jego twarz była mieszaniną smutku i rezygnacji. Rozumiem. Ale Halina, pomyśl o tym, co powiedziałem. O nas. Kropka. Wyszłam z hotelu, czując się całkowicie zagubiona. Jak mogłam kontynuować moje normalne życie po tym? Jak mogłam spojrzeć Kazimierzowi w oczy i udawać, że nic się nie zmieniło? Weekend w spa był torturą. Każdy czuły gest Kazimierza był jak pchnięcie nożem winy. Uśmiechałam się i udawałam, że jestem szczęśliwa, ale w środku rozpadałam się na kawałki. W sobotni wieczór, gdy jedliśmy kolację przy świecach, Kazimierz wziął moją dłoń nad stołem. Halina, powiedział, jego oczy pełne miłości. Te czterdzieści lat z tobą były najlepszymi w moim życiu. Chcę, żebyś wiedziała, że kocham cię bardziej niż kiedykolwiek. Kropka. Czułam, jakbym się dusiła. Ja też cię kocham, zdołałam powiedzieć, słowa brzmiały pusto w moich własnych uszach. Z powrotem w Warszawie rzeczy wydawały się wrócić do normy, ale to była tylko fasada. W środku toczyłam wojnę sama ze sobą. Za każdym razem, gdy dzwonił telefon, miałam nadzieję i strach, że to Bartosz. A potem, tydzień przed przyjęciem z okazji rocznicy ślubu, otrzymałam od niego kolejną wiadomość. Nie mogę już dłużej udawać. Powiem wszystko Kazimierzowi na przyjęciu. To właściwa rzecz do zrobienia. Mój świat się zawalił. Co ja zrobiłam? Jak do tego doszło? Patrząc na ekran telefonu, czując narastającą panikę, zdałam sobie sprawę, że dotarłam do punktu bez powrotu. Wybory, których dokonałam, miały mieć druzgocące konsekwencje i nie było już odwrotu. Przyjęcie rocznicowe, które miało być celebracją, teraz wisiało nade mną jak wyrok śmierci. Co się stanie, gdy prawda wyjdzie na jaw? Jak zareaguje Kazimierz? I co najważniejsze, czego ja naprawdę chciałam? Odpowiedzi na te pytania miały zmienić moje życie na zawsze. Dzień przyjęcia rocznicowego nadszedł, przynosząc ze sobą toksyczną mieszankę niepokoju i poczucia winy. Podczas gdy się szykowałam, każde pociągnięcie pędzlem do makijażu wydawało się daremną próbą zamaskowania prawdy, która groziła wybuchem w każdej chwili. Kazimierz, nieświadomy burzy w mojej głowie, promieniał w swoim nowym garniturze. Wyglądasz pięknie, kochanie, powiedział, całując mnie w policzek. Jego słowa, kiedyś pocieszające, teraz były jak sztylety w moim sercu. Sala bankietowa była pięknie udekorowana, pełna kwiatów i delikatnego oświetlenia. Nasi przyjaciele i rodzina przybywali, przynosząc prezenty i gratulacje. Każdy uścisk, każdy uśmiech intensyfikował moje poczucie bycia oszustką. A potem on przybył.
Bartosz wszedł do sali, elegancki w ciemnym garniturze, jego oczy natychmiast szukały moich. Nasze spojrzenia skrzyżowały się na krótką chwilę, pełne napięcia i nierozwiązanego pożądania. Bartosz! Kazimierz wykrzyknął radośnie, obejmując przyjaciela. Jak dobrze, że przyszedłeś. Obserwowałam ich interakcję, czując się chora. Jak do tego doszło? Jak mogłam zdradzić nie tylko mojego męża, ale także tę wieloletnią przyjaźń? Noc postępowała, a ja byłam rozdarta między powierzchownymi rozmowami a ukradkowymi spojrzeniami w kierunku Bartosza. Za każdym razem, gdy nasze oczy się spotykały, czułam mieszankę podniecenia i przerażenia. W pewnym momencie znalazłam się sama przy barze. Bartosz wykorzystał okazję, by się zbliżyć. Halina, szepnął, jego głos napięty. Musimy porozmawiać. Nie tutaj, odpowiedziałam nerwowo. Nie teraz. To kiedy, nalegał. Nie mogę tak dalej. Poczucie winy mnie zabija. Zanim zdążyłam odpowiedzieć, głos Kazimierza rozległ się przez mikrofon, przyciągając uwagę wszystkich. Drodzy przyjaciele i rodzino, zaczął, jego twarz promieniała. Dziękuję, że jesteście tu, aby świętować czterdzieści lat miłości i partnerstwa z moją wspaniałą żoną, Haliną. Tłum zaklaskał, a ja zmusiłam się do uśmiechu, czując się bardziej fałszywa niż kiedykolwiek. Kazimierz kontynuował, te czterdzieści lat było niesamowitą podróżą. Mieliśmy wzloty i upadki, oczywiście, ale miłość zawsze trzymała nas razem. Gdy mówił, wspomnienia naszego wspólnego życia zalały mój umysł. Nasz miesiąc miodowy, narodziny naszych dzieci, nocne rozmowy do późna. Czy naprawdę byłam gotowa to wszystko wyrzucić? I nie mogę nie wspomnieć, Kazimierz kontynuował, o fundamentalnej roli, jaką odegrali nasi przyjaciele w naszej podróży. Szczególnie mój najlepszy przyjaciel, Bartosz. Moje serce zamarło. Spojrzałam na Bartosza, który wyglądał na równie nieskomfortowanego jak ja. Bartosz, powiedział Kazimierz, gestykulując, by przyjaciel dołączył do niego. Byłeś przy nas we wszystkich ważnych momentach. Twoja przyjaźń jest skarbem, który cenimy niezmiernie. Bartosz wszedł na scenę, wyraźnie spięty. Przez straszny moment myślałam, że zaraz wszystko wyjawi. Dziękuję, Kazimierz, powiedział Bartosz, jego głos drżał. Wy dwoje znaczycie dla mnie bardzo wiele. Jego oczy znalazły moje w tłumie i mogłam zobaczyć w nich konflikt. Czy on naprawdę zamierzał wszystko powiedzieć? Tutaj, teraz, przed wszystkimi. Przemówienie trwało, ale ja ledwo słyszałam słowa. Mój umysł był w wirze, przeżywając każdy moment mojego wykroczenia, każdy skradziony pocałunek, każdą złamaną obietnicę. Kiedy Kazimierz w końcu skończył, wzywając mnie, bym dołączyła do niego na scenie, moje nogi wydawały się być z galarety.
Weszłam po schodach, czując ciężar spojrzeń wszystkich na sobie. Halina, powiedział Kazimierz, biorąc moje ręce w swoje. Te czterdzieści lat były najlepszymi w moim życiu. Dziękuję, że byłaś moją towarzyszką, moją przyjaciółką, moją miłością. Kocham cię bardziej niż kiedykolwiek. Kropka. Łzy, które spłynęły po mojej twarzy, nie były tylko z emocji, ale ze wstydu i poczucia winy. Jak mogłam to zrobić temu wspaniałemu mężczyźnie? Gdy przyjęcie trwało wokół nas, czułam się uwięziona w bańce udręki. Każdy uśmiech, każda rozmowa była monumentalnym wysiłkiem. I zawsze, kątem oka, widziałam Bartosza, jego spojrzenie pełne obietnic i cichych gróźb. W miarę jak noc postępowała, napięcie rosło. Wiedziałam, że konfrontacja jest nieunikniona. Pytanie brzmiało, kiedy i jak to się stanie. I co ważniejsze, jaki będzie rezultat. Ciężar moich wyborów mnie dusił. Znalazłam się na rozdrożu, a każda ścieżka, którą mogłam wybrać, prowadziła do złamanych serc i zniszczonych życin. Jak mogłam dokonać właściwego wyboru, gdy wszystkie opcje wydawały się złe? Gdy przyjęcie zbliżało się ku końcowi, czułam, że stoję na krawędzi przepaści. Co się stanie dalej? Czy prawda wyjdzie na jaw, rozbijając fasadę szczęścia, którą zbudowaliśmy? Czy będę dalej żyć w tym kłamstwie, dźwigając ciężar mojej tajemnicy na zawsze? Odpowiedź miała nadejść szybciej, niż się spodziewałam i w sposób, którego nigdy bym nie przewidziała. Przyjęcie dobiegało końca. Goście zaczęli się żegnać, zostawiając za sobą puste kieliszki i wspomnienia uroczystości, która dla mnie była torturą przebraną za szczęście. Kazimierz i ja staliśmy przy drzwiach, dziękując wszystkim za przybycie, gdy podszedł Bartosz. Jego twarz była blada, oczy szkliste jak u kogoś, kto wypił za dużo. Muszę porozmawiać z wami obojgiem, powiedział, jego głos zachrypnięty. Na osobności. Moje serce przyspieszyło. To było to. Wszystko, czego się obawiałam, miało się właśnie wydarzyć. Kazimierz, nie zauważając napięcia, uśmiechnął się. Oczywiście, przyjacielu. Chodźmy do gabinetu. Szliśmy w milczeniu korytarzami sali bankietowej. Każdy krok wydawał się przybliżać mnie do przepaści. Kiedy weszliśmy do małego gabinetu w tylnej części budynku, powietrze wydawało się ciężkie, pełne sekretów gotowych do ujawnienia. Kazimierz usiadł za biurkiem, wciąż się uśmiechając. Więc co jest tak ważne, że nie może poczekać, Bartosz? Bartosz spojrzał na mnie, jego oczy błagały. Wiedziałam, że to moja ostatnia szansa, by przejąć kontrolę nad sytuacją, by powiedzieć prawdę własnymi słowami.
Ale strach mnie sparaliżował. Kazimierz, zaczął Bartosz, jego głos drżał. Ja, my, jest coś, o czym musisz wiedzieć. Zobaczyłam, jak uśmiech Kazimierza znika, cień niepokoju przemknął przez jego twarz. Co się dzieje? Oboje mnie przestraszacie. W tym momencie coś we mnie pękło. Nie mogłam pozwolić Bartoszowi nieść tego ciężaru samemu. To nie było fair wobec niego ani wobec Kazimierza. Kaz, powiedziałam, mój głos ledwo głośniejszy od szeptu. Ja popełniłam straszny błąd. Oczy Kazimierza zwróciły się ku mnie, pełne zmieszania i rosnącego strachu. Halina! O czym ty mówisz? Słowa wylały się jak potok, zdradziłam cię. Z Bartoszem. M Y, mieliśmy romans. Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Widziałam, jak twarz Kazimierza przechodzi przez serię emocji. Szok, niedowierzanie, ból i w końcu gniew, jakiego nigdy wcześniej nie widziałam. Jak, jak mogliście, powiedział w końcu, jego głos drżał z emocji. Moja żona i mój najlepszy przyjaciel. Bartosz zrobił krok do przodu. Kaz, bardzo mi przykro. Nigdy nie chcieliśmy cię zranić. Nie zranić mnie. Kazimierz krzyknął, gwałtownie wstając. Zniszczyliście wszystko. Czterdzieści lat małżeństwa, całe życie przyjaźni i wszystko dla brudnej przygody. Łzy spływały po mojej twarzy. Kaz, proszę, pozwól mi wyjaśnić. Chcę wyjaśnić, Halina, odparł. Jak mogłaś spać z innym mężczyzną? Jak mogłaś kłamać mi dzień po dniu? Ból w jego głosie był namacalny, tnąc mnie jak nóż. Chciałam coś powiedzieć, cokolwiek, by ulżyć jego cierpieniu, ale nie było słów, które mogłyby naprawić to, co zniszczyłam. Kazimierz zwrócił się do Bartosza, jego oczy płonęły gniewem. A ty, ufałem ci. Byłeś dla mnie jak brat. Bartosz opuścił głowę, niezdolny do stawienia czoła oskarżycielskiemu spojrzeniu przyjaciela. Wiem. Jestem idiotą, Kaz. Nie ma usprawiedliwienia dla tego, co zrobiliśmy. Cisza znów zapadła między nami, ciężka i dusząca. Kazimierz podszedł do okna, odwracając się do nas plecami. Kiedy w końcu przemówił, jego głos był pełen głębokiego smutku. Chcę, żebyście oboje wyszli. Teraz. Kaz, proszę. Zaczęłam, ale przerwał mi ostrym gestem. Wyjdźcie, krzyknął, odwracając się, by spojrzeć nam w twarz, łzy teraz swobodnie płynęły po jego policzkach. Nie mogę na was teraz patrzeć. Może nigdy więcej. Bartosz i ja wymieniliśmy pokonane spojrzenia, zanim ruszyliśmy w stronę drzwi. Kiedy mieliśmy wyjść, Kazimierz odezwał się po raz ostatni.
Halina, zabierz swoje rzeczy i idź do domu swojej siostry. Ja potrzebuję czasu do namysłu. Kiwnęłam głową w milczeniu, czując, jakby mój świat rozpadał się wokół mnie. Wyszliśmy z gabinetu, zostawiając Kazimierza samego z jego bólem i gniewem. Na korytarzu Bartosz próbował chwycić moją rękę, ale odsunęłam się. Nie, powiedziałam. To, to było błędem. To wszystko. Halina, kocham cię, powiedział, jego głos był zdesperowany. Spojrzałam na niego, widząc nie zakochanego kochanka z ostatnich tygodni, ale mężczyznę, który pomógł zniszczyć moje małżeństwo. Miłość nie powinna tak boleć, Bartosz. Nie powinna niszczyć życia. Z tymi słowami odeszłam, zostawiając go samego na korytarzu. Wyszłam w zimną warszawską noc, czując się bardziej samotna niż kiedykolwiek. Idąc pustymi ulicami, ze łzami zamazującymi mi wzrok, zastanawiałam się nad wyborami, których dokonałam. Cena namiętności była zbyt wysoka. Straciłam męża, dom, a może nawet poczucie tego, kim byłam. Przyszłość, kiedyś tak jasna i pewna, teraz była przerażającą niewiadomą. Nie wiedziałam, co przyniesie jutro, ale jedno było pewne – nic już nie będzie takie samo. Prawda wyszła na jaw, a wraz z nią koniec życia, które znałam przez cztery dekady. Gdy noc pogłębiała się wokół mnie, zastanawiałam się, czy kiedykolwiek znajdę przebaczenie, nie tylko od Kazimierza, ale od samej siebie. Drodzy widzowie, historia Haliny pokazuje nam, jak wybory, których dokonujemy, mogą mieć niszczące konsekwencje nie tylko dla nas samych, ale dla wszystkich wokół nas. Poszukiwanie pasji i nowości może być kuszące, ale często wiąże się z zbyt wysoką ceną. Zastanawiając się nad tą opowieścią, zadajemy sobie pytanie, co zrobilibyście na miejscu Haliny? Albo Kazimierza? A może nawet Bartosza? Granice między dobrem a złem nie zawsze są jasne, a ludzkie emocje są złożone i często sprzeczne. Ta historia przypomina nam o znaczeniu uczciwości, lojalności i komunikacji w naszych relacjach. Zmusza nas do zastanowienia się nad prawdziwym znaczeniem miłości i zaangażowania. Teraz chcielibyśmy usłyszeć Wasze opinie i doświadczenia. Czy kiedykolwiek znaleźliście się w podobnych sytuacjach? Jak radziliście sobie z pokusą lub zdradą? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Jeśli ta historia w jakikolwiek sposób Was poruszyła, nie zapomnijcie zostawić like a i zasubskrybować nasz kanał. Mamy wiele innych fascynujących i prowokujących historii do podzielenia się z Wami. I pamiętajcie, czasami najtrudniejsze decyzje są tymi, które sprawiają, że rośniemy. Nie osądzajmy pochopnie, ale uczmy się na doświadczeniach innych. Dziękujemy za obejrzenie do końca. Do zobaczenia w następnym filmie, gdzie ujawnimy więcej ludzkich sekretów i dylematów. Bądźcie czujni.